Zanim zaczniemy naszą opowieść, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji kanału. Dlaczego? Bo historie, które opowiadam, są jak ta, którą za chwilę usłyszysz, pełne życiowych prawd, które zostają z nami na długo. Zostań z nami, a obiecuję, że nie pożałujesz. Trzask. Dźwięk łamanego drewna rozniósł się po domu jak wystrzał. Marek zamarł w połowie kroku z kubkiem kawy w dłoni. Dźwięk dochodził z pokoju Kacpra, jego ośmioletniego syna. Odstawił kubek i ruszył w kierunku hałasu, czując, jak jego serce przyspiesza. W progu pokoju stanął jak wryty. Kacper, jego ośmioletni syn, siedział na podłodze z twarzą czerwoną od płaczu. Wokół niego leżały połamane kawałki modelu samolotu Spitfire, nad którym Marek i Kacper pracowali przez ostatnie 3 weekendy. Każdy detal, każda naklejka, każda godzina wspólnej pracy, wszystko zniszczone. Nad Kacprem stał Mateusz, 16-letni syn Anny, żony Marka. Na twarzy nastolatka malował się wyraz pogardy zmieszanej z satysfakcją. Co tu się stało? Zapytał Marek, starając się zapanować nad głosem. On zniszczył nasz samolot! Wykrzyknął Kacper, ocierając łzy rękawem swetra. Mateusz wzruszył ramionami, nie spuszczając wzroku z Marka. Przeszkadzał mi. Potrzebowałem więcej miejsca na biurku, powiedział z bezczelnym uśmiechem. A co ty na to poradzisz? Co masz na myśli? Zapytał Marek, czując, jak gniew miesza się ze zdumieniem. Nie jesteś moim ojcem, odparł Mateusz, krzyżując ramiona na piersi. Nie masz tu żadnej władzy, nie musisz się słuchać. Tylko mama i tata mogą mi mówić, co mam robić. Te słowa uderzyły Marka jak policzek. Przez 3 lata małżeństwa z Anną starał się być najlepszym ojczymem, na jakiego było go stać. Płacił za wszystko – szkoły, ubrania, telefony, zajęcia sportowe. Włączał Mateusza i jego 14-letnią siostrę Julię we wszystkie rodzinne aktywności, od wakacji po niedzielne obiady. A teraz stał w pokoju swojego biologicznego syna, patrząc na zniszczony model, który był symbolem jego starań o zbudowanie relacji z Kacprem po rozwodzie z jego matką. Zawołaj mamę, powiedział cicho do Kacpra, który natychmiast wybiegł z pokoju. Mateusz patrzył na niego wyzywająco, jakby czekał na wybuch gniewu, który by potwierdził jego opinię o Marku, jako o kimś, kto nie zasługuje na szacunek. Ale Marek nie wybuchnął. Zamiast tego poczuł, jak w jego umyśle coś się przełącza. Jak gdyby ktoś zamknął jeden rozdział i otworzył nowy. W ciągu kilku sekund podjął decyzję, która miała zmienić dynamikę tej patchworkowej rodziny na zawsze. Anna weszła do pokoju, a za nią Kacper, i 10-letnia Zuzanna, córka Marka. Julia, 14-letnia córka Anny, przyszła zaciekawiona hałasem. Co się stało? Zapytała Anna, spoglądając na zniszczony model, a potem na Mateusza. Zapytaj swojego syna, odpowiedział Marek, utrzymując spokojny ton. To był wypadek, zaczął Mateusz, nagle zmieniając strategię, gdy zobaczył mamę. Nie, nie był, przerwał mu Kacper z oczami wciąż zaczerwienionymi od płaczu. On powiedział, że przeszkadzało mu na biurku i specjalnie to zniszczył. Anna spojrzała na Mateusza z niedowierzaniem. Czy to prawda? Mateusz wzruszył ramionami, unikając jej wzroku. To tylko głupi model. Mogą zrobić sobie nowy. Pracowaliśmy nad nim 3 weekendy, powiedział Marek, podnosząc fragment skrzydła. Ale nie chodzi tylko o samolot. Mateusz właśnie powiedział mi, że nie mam tu żadnej władzy, bo nie jestem jego biologicznym ojcem. Anna zbladła. Widać było, że te słowa trafiły ją prosto w serce. Odwróciła się do Mateusza. Jak mogłeś tak powiedzieć? Marek jest moim mężem i opiekuje się nami wszystkimi. Zasługuje na twój szacunek. Mateusz przewrócił oczami. Ale nie jest moim ojcem. Mój tata mieszka 20 minut stąd i to jego będę słuchał. Nie jakiegoś obcego faceta, z którym postanowiłaś się ożenić. W pokoju zapadła cisza. Julia, która do tej pory stała w drzwiach, weszła głębiej i stanęła obok brata. Mateusz ma rację, powiedziała, spoglądając wyzywająco na Marka. Nie jesteś naszym tatą, nie możesz nam mówić, co mamy robić. Marek spojrzał na Annę, szukając wsparcia. Zobaczył w jej oczach mieszankę smutku, wstydu i bezradności. Kochał ją, ale w tym momencie zrozumiał, że to on musi wziąć sprawy w swoje ręce. W takim razie, powiedział spokojnie, od dzisiaj wprowadzamy nowe zasady w tym domu. Mateusz prychnął pogardliwie. Jakie zasady? Nie musisz się ciebie słuchać. Marek uśmiechnął się lekko, ale jego oczy pozostały poważne. Zobaczymy. Tego wieczoru, gdy Mateusz i Julia wyszli spotkać się z przyjaciółmi, Marek i Anna usiedli przy kuchennym stole. Dzieci Marka, Zuzanna i Kacper były już w łóżkach. Nie możemy tak dalej, powiedział Marek, ściskając dłoń żony. Próbuję być dobrym ojczymem od 3 lat, ale Mateusz i Julia traktują mnie jak intruza. Dzisiejszy incydent to tylko wierzchołek góry lodowej. Anna westchnęła, pocierając skronie. Wiem, przepraszam za ich zachowanie. To trudne dla nich. Dla mnie też jest to trudne, przerwał jej łagodnie Marek. I dla Zuzanny i Kacpra. Wszyscy staramy się, by ta rodzina działała. Wszyscy poza Mateuszem i Julią.
Anna spojrzała na niego ze łzami w oczach. Co proponujesz? Radykalne rozwiązanie, odpowiedział Marek, ale najpierw muszę wiedzieć, czy mnie wspierasz. Czy stoimy razem jako rodzice, niezależnie od biologii? Anna wzięła głęboki oddech i kiwnęła głową. Tak, cokolwiek wymyśliłeś, jestem z tobą. Następnego ranka w sobotę Marek wstał wcześnie. Wypił kawę, zadzwonił do ślusarza, a potem do Tomasza, biologicznego ojca Mateusza i Julii. Tomasz mieszkał zaledwie 20 minut drogi w innej dzielnicy Krakowa. Mimo początkowych tarć po rozwodzie z Anną, obaj mężczyźni wypracowali coś w rodzaju wzajemnego szacunku. Potrzebuję twojej pomocy, powiedział Marek po wyjaśnieniu sytuacji. Nie chodzi o mnie ani o ciebie. Chodzi o dzieci i granice, których muszą się nauczyć. Ku jego zaskoczeniu Tomasz zgodził się bez wahania. Zawsze uważałem, że są zbyt rozpieszczeni, przyznał. Anna zawsze im wszystko dawała, a ja... Cóż, pewnie chciałem być fajnym tatą na weekendy. Może czas, żeby zobaczyli, jak wygląda prawdziwe życie. Gdy Mateusz i Julia obudzili się koło południa i zeszli na dół, przy stole siedzieli już Marek, Anna i Tomasz. Nastolatki zatrzymały się w pół kroku, zaskoczone widokiem ojca. Tato, co ty tu robisz? Zapytała Julia. Siądźcie, powiedział Tomasz, wskazując na wolne krzesła. Musimy porozmawiać. Mateusz i Julia wymienili zaniepokojone spojrzenia, ale usiedli. Słyszałem, co się wczoraj stało, zaczął Tomasz, o zniszczonym modelu i o tym, co powiedzieliście Markowi. Ale tato, zaczął Mateusz. Nie przerywaj mi, przerwał mu Tomasz stanowczo. To, co zrobiliście, było niewybaczalne. Marek nie jest waszym biologicznym ojcem, to prawda, ale jest mężem waszej matki i człowiekiem, który dba o was na co dzień. Płaci za wasze telefony, ubrania, zajęcia pozalekcyjne. Jest przy was, gdy ja nie mogę być. Mateusz i Julia siedzieli ze spuszczonymi głowami, ale w ich oczach wciąż czaił się bunt. Więc wspólnie z waszą mamą i Markiem podjęliśmy decyzję, kontynuował Tomasz. Przez najbliższy tydzień zamieszkacie ze mną. Super! Wykrzyknęła Julia, a jej twarz rozjaśnił uśmiech. Nie tak szybko, ostudził jej entuzjazm Tomasz. To nie będą wakacje. W moim mieszkaniu nie ma Wi-Fi, nie ma telewizji kablowej, nie ma PlayStation, macie swoje łóżka i podstawowe rzeczy. Nic więcej.
Co? Mateusz wyglądał na zszokowanego. Ale jak mamy funkcjonować bez internetu? Ludzie funkcjonowali przez tysiące lat bez internetu, odparł Tomasz. Poza tym będziecie mieli dostęp do Wi-Fi w szkole i bibliotece, ale w domu będziecie musieli nauczyć się życia w realnym świecie. A co z naszymi telefonami? Zapytała Julia, ściskając swojego iPhone'a. Tu odezwał się Marek. Wasze umowy telefoniczne zostały anulowane. Kosztowały mnie po 300 złotych miesięcznie za każde z was. Zamiast tego dostaniecie od Tomasza telefony na kartę z podstawowym pakietem minut i internetu. Mateusz poderwał się z krzesła. Nie możecie tego zrobić. To nasze telefony, które ja opłacałem, odpowiedział spokojnie Marek. Telefony, które dostaliście za darmo przy przedłużeniu umowy, którą ja podpisałem. To nielegalne, krzyknęła Julia. Nie możecie zabierać naszych rzeczy. Właściwie to mogą, powiedział Tomasz. Jesteście niepełnoletni, a ja, jako wasz ojciec, zgadzam się z tym planem. Mateusz opadł z powrotem na krzesło, a na jego twarzy malowało się niedowierzanie. Nie możemy zostać tu z mamą. Anna, która do tej pory milczała, odezwała się cicho, ale stanowczo. Nie tym razem, kochanie. Potrzebujecie lekcji, której my z Markiem nie potrafiliśmy wam dać. Lekcji o szacunku, wdzięczności i granicach. Gdy ślusarz skończył wymieniać zamki w drzwiach wejściowych, Marek pomógł Mateuszowi i Julii zapakować najpotrzebniejsze rzeczy. Na twarzach nastolatków malowała się mieszanka gniewu, niedowierzania i, co zaskoczyło Marka, strachu. To tylko tydzień, powiedział, podając Julii jej walizkę. To nie koniec świata. Nienawidzę cię, syknęła dziewczyna, wyrywając bagaż z jego rąk. Zawsze cię nienawidziłam. Marek poczuł, jak te słowa ranią, ale nie dał po sobie poznać. Mimo to, ja cię kocham, Julio. Jesteś córką kobiety, którą kocham i to czyni cię częścią mojej rodziny, niezależnie od tego, co czujesz do mnie. Julia zatrzymała się na moment, zaskoczona jego odpowiedzią, ale szybko odwróciła wzrok i wyszła z pokoju. Mateusz był mniej werbalny, ale jego milczenie mówiło więcej niż słowa. Pakował się metodycznie, jakby przygotowywał się na długą podróż, a nie tygodniowy pobyt u ojca, który mieszkał 20 minut drogi. Możesz wziąć swoją konsolę, powiedział Marek, stojąc w drzwiach, ale uprzedzam, że u Tomasza nie ma telewizora, do którego mógłbyś ją podłączyć. Mateusz spojrzał na PlayStation, a potem z powrotem na Marka. Po co mi konsola bez telewizora? Zapytał z goryczą. Dokładnie, odpowiedział Marek. Po co ci ojczym, jeśli nie traktujesz go jak rodzica? Coś przemknęło przez twarz Mateusza, jakby cień zrozumienia, ale szybko zniknął pod maską nastoletniej hardości.
Gdy samochód Tomasza odjechał, zabierając Mateusza i Julię, w domu zapadła dziwna cisza. Zuzanna i Kacper, dzieci Marka, wydawali się zagubieni i niepewni. Czy oni już nigdy nie wrócą? Zapytała Zuzanna, przytulając się do ojca. Wrócą, zapewnił ją Marek. To tylko tydzień, żeby przemyśleli swoje zachowanie. Anna siedziała przy oknie, patrząc w miejsce, gdzie jeszcze przed chwilą stał samochód Tomasza. Myślisz, że to zadziała? Zapytała, nie odwracając wzroku. Marek podszedł i objął ją ramieniem. Nie wiem, przyznał szczerze, ale wiem, że nie mogliśmy dalej żyć w ten sposób. Dla dobra wszystkich, również Mateusza i Julii. Anna kiwnęła głową, opierając się o jego ramię. Tomasz nigdy nie był zbyt surowy. Zawsze starał się być tym fajnym rodzicem po rozwodzie. Zastanawiam się, jak sobie poradzi z ich buntem. Dlatego rozmawiałem z nim przed podjęciem decyzji, powiedział Marek. Obiecał, że tym razem będzie stanowczy. Że pokaże im, jak wygląda życie bez luksusów, które zapewniałem. Pierwsze dni bez Mateusza i Julii były dziwne, ale spokojne. Marek spędził weekend z Zuzanną i Kacprem, zaczynając pracę nad nowym modelem samolotu. Tym razem wybrali Hurricane'a, brytyjski myśliwiec z czasów II wojny światowej. Myślisz, że Mateusz znowu go zniszczy, gdy wróci? Zapytał Kacper, ostrożnie naklejając winyl na skrzydło. Marek zawahał się. Nie chciał obiecywać czegoś, czego nie mógł być pewien. Nie wiem, synku, ale wiem, że nie możemy przestać robić rzeczy, które kochamy, tylko dlatego, że boimy się, że ktoś je zniszczy. Kacper kiwnął głową, wracając do pracy nad modelem. Jego mała twarz była skupiona i poważna, jakby przetwarzał słowa ojca na swój dziecięcy sposób. W środę, w połowie tygodniowej kary, zadzwonił telefon. Był to Tomasz. Marek odebrał, spodziewając się problemów. Jak idzie? Zapytał, wychodząc na balkon, by porozmawiać na osobności. Szczerze? Westchnął Tomasz. Ciężko. Nie sądziłem, że będą tacy uzależnieni. Od czego? Od wszystkiego. Od telefonów, od internetu, od tych wszystkich rzeczy, które im zapewnialiście. Mateusz spędził pierwszy dzień, leżąc na łóżku i gapiąc się w sufit. Julia płakała przez godzinę, gdy zorientowała się, że naprawdę nie ma Wi-Fi. To jak odwyk. Marek poczuł ukłucie winy. Czy nie był zbyt surowy? Może powinniśmy to skrócić? Zaproponował. Może 3 dni wystarczą?
Nie, odpowiedział stanowczo Tomasz. Teraz widzę, jak bardzo to było potrzebne. Wczoraj po raz pierwszy od lat rozmawiałem z Mateuszem dłużej niż 5 minut bez telefonu w jego dłoniach. A Julia dzisiaj rano sama zaproponowała, że zrobi śniadanie. Nigdy wcześniej tego nie robiła. Marek uśmiechnął się do siebie. Może ich plan działał lepiej, niż się spodziewali. A co z ich nastawieniem do mnie? Zapytał. Nadal mnie nienawidzą? Tomasz zaśmiał się cicho. Cóż, otwarcie nadal narzekają. Ale wczoraj przyłapałem Julię na przeglądaniu albumu ze zdjęciami z waszych ostatnich wakacji, a Mateusz zapytał, czy mógłbym mu pożyczyć pieniądze na nowy model samolotu dla Kacpra. Powiedział, że chce naprawić to, co zepsuł. Marek poczuł, jak jego serce wypełnia ciepło. Może nie wszystko było stracone. W piątek, dzień przed planowanym powrotem nastolatków, Anna wróciła z pracy wcześniej niż zwykle. Marek pracował w domowym biurze, gdy usłyszał dzwonek do drzwi. Zszedł na dół i zobaczył żonę rozmawiającą z Julią i Mateuszem, którzy stali w progu z walizkami. Co się stało? Zapytał, podchodząc do drzwi. Mieliście wrócić jutro. Mogę z tobą porozmawiać? Zapytał Mateusz, unikając jego wzroku. Na osobności? Marek spojrzał na Annę, która kiwnęła lekko głową. Oczywiście. Chodźmy do mojego gabinetu. Gdy znaleźli się sami, Mateusz zaczął nerwowo bawić się rąbkiem koszulki. Ja chciałem przeprosić, powiedział w końcu, spoglądając Markowi w oczy, za samolot i za to, co powiedziałem, że nie masz tu władzy. Marek milczał, pozwalając chłopcu mówić. Ten tydzień u taty był inny, kontynuował Mateusz. Nie było tam niczego, żadnych gier, żadnego Netflix, nawet porządnego jedzenia w lodówce. Tata pracuje do późna i nie ma czasu na gotowanie. A gdy wracał, był zmęczony i zirytowany. Nie tak jak ty. Jak ja? Zapytał Marek zaskoczony. Ty zawsze znajdujesz dla nas czas, powiedział Mateusz, a jego głos drżał lekko. Pomagasz nam z zadaniami domowymi, gotujesz obiady, zabierasz nas na wycieczki, nawet gdy jesteś zmęczony po pracy. Myślałem, że robisz to wszystko dla mamy, ale tata powiedział, że robisz to dla nas, dla mnie i Julii. Marek poczuł, jak jego oczy wilgotnieją. Nie spodziewał się takiego przełomu. Oczywiście, że robię to dla was, powiedział cicho. Jesteście dziećmi kobiety, którą kocham. To czyni was częścią mojej rodziny. Mateusz kiwnął głową, a potem, ku zaskoczeniu Marka, zrobił krok do przodu i objął go.
To był pierwszy raz, gdy nastolatek okazał mu jakąkolwiek fizyczną czułość. Przepraszam, powtórzył Mateusz, jego głos stłumiony przez koszulę Marka. Możemy wrócić do domu? Obiecuję, że będę się lepiej zachowywał. Marek objął chłopca, czując, jak jego serce wypełnia radość i ulga. To jest twój dom, Mateusz. Zawsze był i zawsze będzie. Sobotni poranek przywitał ich słońcem wpadającym przez kuchenne okna. Marek przygotowywał naleśniki. Tradycję, którą wprowadził po ślubie z Anną. Kacper i Zuzanna pomagali, mieszając ciasto i krojąc owoce. Julia weszła do kuchni niepewnie, ubrana w piżamę i z włosami w nieładzie. Mogę pomóc? Zapytała, stając w progu. Marek uśmiechnął się do niej ciepło. Oczywiście. Możesz nakryć do stołu. Dziewczyna kiwnęła głową i zabrała się do pracy, układając talerze i sztućce z niezwykłą dla niej starannością. Gdzie jest Mateusz? Zapytał Kacper, rozglądając się. Nadal śpi? Nie, wstał wcześnie, odpowiedziała Julia. Powiedział, że ma coś ważnego do zrobienia. Jakby na zawołanie Mateusz wszedł do kuchni, niosąc duże, płaskie pudełko. Co to? Zapytał Marek, odwracając się od kuchenki. Mateusz postawił pudełko na stole i odsunął wieko. Wewnątrz znajdował się model samolotu, nie Spitfire'a, który zniszczył, ale Hurricane'a, nad którym Marek i Kacper pracowali przez ostatni tydzień. Tata zabrał mnie wczoraj do sklepu modelarskiego, wyjaśnił Mateusz. Pomógł mi wybrać taki sam zestaw, jaki mieliście. Pracowałem nad nim całą noc. Kacper podbiegł do stołu, jego oczy szeroko otwarte z podziwu. Zrobiłeś to sam? Zapytał ostrożnie, dotykając modelu. Tak, odpowiedział Mateusz, a na jego twarzy pojawił się nieśmiały uśmiech. Cóż, prawie sam. Tata pomógł mi z trudniejszymi częściami, ale większość zrobiłem sam. Marek podszedł do stołu, by przyjrzeć się modelowi. Był imponujący, nie idealny. Widać było ślady niedoświadczonych rąk, ale wykonany z niezwykłą starannością i uwagą do detali. Jest piękny, powiedział szczerze. Lepszy niż ten, który zaczęliśmy z Kacprem. Nieprawda, zaprotestował Mateusz. Wasz jest lepszy, ale pomyślałem, może moglibyśmy dokończyć oba i postawić je obok siebie? Kacper spojrzał na Marka, szukając aprobaty, a gdy ten kiwnął głową, chłopiec rzucił się Mateuszowi na szyję. Dziękuję, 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 wykrzyknął. Zawsze chciałem mieć starszego brata, który pomoże mi z modelami.
Mateusz, zaskoczony tym wybuchem uczuć, niezręcznie poklepał Kacpra po plecach, ale na jego twarzy malował się uśmiech. Anna, która obserwowała całą scenę z progu, podeszła do Marka i wzięła go za rękę. Udało się, szepnęła, opierając głowę o jego ramię. Na to wygląda, odpowiedział cicho, ściskając jej dłoń. Ale to dopiero początek. Po śniadaniu, gdy dzieci poszły bawić się na podwórku, Marek i Anna usiedli na werandzie z kawą. Myślisz, że to będzie trwałe? Zapytała Anna, patrząc na bawiące się razem dzieci. Ta zmiana w Mateuszu i Julii? Marek zastanowił się przez chwilę. Nie wiem, przyznał szczerze. Są nastolatkami. Będą wzloty i upadki. Ale myślę, że nauczyli się czegoś ważnego w tym tygodniu. Czego? Zapytała Anna. Że rodzina to nie tylko krew, odpowiedział Marek. To codzienne wybory, które podejmujemy. To troska, szacunek, odpowiedzialność i że miłość, prawdziwa miłość, nie ogranicza się do biologii. Anna oparła głowę o jego ramię, patrząc, jak Mateusz pomaga Zuzannie wspiąć się na drzewo, a Julia i Kacper układają kamienie wzdłuż ścieżki ogrodowej. Wiesz, powiedziała po chwili, myślałam, że gdy wyjadą na ten tydzień, poczuję ulgę, że będzie łatwiej bez ciągłych konfliktów, ale tęskniłam za nimi każdego dnia. Ja też, przyznał Marek, obejmując ją ramieniem. Dom był zbyt cichy bez nich. Nawet bez ich kłótni i trzaskania drzwiami? Zapytała z uśmiechem. Nawet bez tego, zaśmiał się. To część pakietu, prawda? Nie możesz mieć rodziny bez odrobiny chaosu. Ich rozmowę przerwał Mateusz, który podbiegł do werandy. Marek, możesz nam pomóc? Chcemy zbudować fort w ogrodzie, ale potrzebujemy narzędzi z garażu. Marek spojrzał na nastoletniego chłopca, który jeszcze tydzień temu twierdził, że nie ma nad nim żadnej władzy. Teraz stał przed nim, prosząc o pomoc z szacunkiem w głosie i oczach. Oczywiście, odpowiedział wstając, pokażę ci, gdzie trzymam narzędzia i nauczę cię, jak ich używać. To przyda ci się w życiu. Mateusz uśmiechnął się i kiwnął głową. Dzięki, tato, powiedział cicho, niemal nieśmiało, a potem, jakby zawstydzony własną odwagą, odwrócił się i pobiegł w kierunku garażu. Marek stał przez chwilę oszołomiony. To było pierwszy raz, gdy Mateusz nazwał go tatą. Spojrzał na Annę, która miała łzy w oczach. Idź, powiedziała, uśmiechając się przez łzy. Twój syn na ciebie czeka.
Marek pochylił się, pocałował ją w czoło i ruszył za Mateuszem, czując, jak jego serce wypełnia uczucie, którego nie potrafił do końca nazwać. Było w tym szczęście, duma, ulga i coś jeszcze, coś głębszego. Poczucie, że wreszcie udało mu się przebić przez mur, który przez 3 lata oddzielał go od dzieci Anny. W garażu Mateusz już czekał, przyglądając się narzędziom rozwieszonym na ścianie. To wszystko twoje? Zapytał z podziwem. Teraz nasze, odpowiedział Marek, zdejmując skrzynkę z narzędziami z półki. Zawsze możesz z nich korzystać, pod warunkiem, że najpierw zapytasz i odłożysz wszystko na miejsce. Mateusz kiwnął głową, chłonąc każde słowo. Nauczysz mnie, jak zbudować prawdziwy fort? Nie taki z koców i krzeseł, ale prawdziwy, drewniany? Marek uśmiechnął się, widząc entuzjazm w oczach chłopca. Oczywiście. Możemy zacząć od prostego projektu, a potem stopniowo go rozbudowywać. To wymaga planowania, cierpliwości i pracy zespołowej. Jak rodzina, powiedział Mateusz cicho. Marek spojrzał na niego zaskoczony. Tak, przyznał. Dokładnie jak rodzina. Przez następne weekendy Marek, Mateusz i Kacper pracowali nad budową fortu w ogrodzie. Julia i Zuzanna dołączały do nich, pomagając w malowaniu i dekorowaniu. Z czasem prosty projekt przekształcił się w dwupiętrową konstrukcję z tarasem widokowym i linią zipline do pobliskiego drzewa. Anna obserwowała tę przemianę z wdzięcznością i zdumieniem. Nie tylko fort rósł i zmieniał się z każdym dniem, również więzi między członkami ich patchworkowej rodziny stawały się silniejsze. Pewnego wieczoru, gdy dzieci już spały, Anna i Marek siedzieli na tarasie fortu, patrząc na rozgwieżdżone niebo. Dziękuję, powiedziała cicho Anna, ściskając jego dłoń. Za co? Zapytał, choć domyślał się odpowiedzi. Za to, że nie poddałeś się. Za to, że znalazłeś sposób, by dotrzeć do Mateusza i Julii. Za to, że stworzyłeś z nami prawdziwą rodzinę. Marek objął ją ramieniem i przyciągnął bliżej. Wiesz, jaki jest sekret? Zapytał. Jaki? Miłość nie zawsze przychodzi od razu. Czasem trzeba ją budować kawałek po kawałku, jak ten fort. Z cierpliwością, konsekwencją i nie bojąc się podejmować trudnych decyzji. Anna oparła głowę o jego ramię, wpatrując się w gwiazdy. Myślisz, że teraz już zawsze będzie dobrze? Marek zaśmiał się cicho. Nie, będą lepsze i gorsze dni. Mateusz i Julia są nastolatkami. Jeszcze wiele razy trzasną drzwiami i powiedzą coś, czego nie powinni. Ale fundamenty mamy solidne. A to najważniejsze.
W domu za oknem swojego pokoju stał Mateusz. Patrzył na Marka i swoją mamę siedzących w forcie, który zbudowali razem. Przez długi czas opierał się, odrzucał, buntował się przeciwko nowemu układowi. Marek nie był jego ojcem, nigdy nie mógł nim być. Ale teraz, patrząc na nich pod rozgwieżdżonym niebem, Mateusz zrozumiał coś ważnego. Rodzina to nie tylko krew i DNA, to codzienne wybory, wspólne chwile, wzajemny szacunek. To ludzie, którzy są przy tobie, kiedy ich potrzebujesz, nawet jeśli tego nie doceniasz. Marek może nie był jego biologicznym ojcem, ale był kimś, kto zdecydował się go kochać, mimo jego buntu i braku szacunku. Kimś, kto nie poddał się, gdy było trudno. Kimś, kto nauczył go czegoś ważnego o granicach, konsekwencjach i prawdziwym znaczeniu rodziny. I może, pomyślał Mateusz, odsuwając się od okna, może to wystarczy, może to nawet więcej niż wystarczy. Jeśli podobała Ci się ta historia, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Zostawcie lajka, skomentujcie i dajcie znać, jakie inne rodzinne historie chcielibyście usłyszeć w przyszłości. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć więcej takich emocjonujących opowieści, które inspirują i poruszają serca. Do usłyszenia w następnym odcinku.